Z radością przyjedzie.
Moim dzisiejszym gościem na targach książki historycznej jest pan Wojciech Sumliński, autor książki Powrót do Jedwabnego. Panie Wojciechu, padła krytyka pana książki ze strony pana Tomka Sommera, pana Pińskiego. Można odnieść wrażenie, że nie czytali tej książki. Natomiast ja jestem w trakcie lektury i mam takie wrażenie, nie wiem czy słuszne, czy pan je potwierdzi, że jest to bardziej historia tego, jak pan odkrył to, o czym wiele osób wiedziało, czyli o tej akcji antypolskiej i między innymi roli Jedwabnego, niż to, że pan pretenduje do tego, że pan jest pierwszą osobą, która odkrywa w archiwach prawdę, ujawnia.
Potwierdzam i nie potwierdzam, dlatego że pierwsza część to jest rzeczywiście moje odkrywanie tego, jak łatwo zostać antysemitą. To jest historia tego, jak odbywałem rozmowy z dziennikarzami za oceanem, z Violettą Kardynał, która poprowadziła nas przez ten świat amerykański, jak tam nas przedstawiają w zasadzie od dziecka Kanadyjczykom, Amerykanom. To jest historia moich odkryć poprzez rozmowy z ludźmi, można powiedzieć, bardzo różnymi, na przykład Żydami, jak Judyta Lewinowska, której pan Paweł Śpiewak nie pozwolił zrobić doktoratu, dlatego że jest po prostu uczciwą Żydówką i chciała pokazać prawdę o męczeństwie Żydów. To jest wielka praca Tomka Budzyńskiego, to jest analityk, który, ja jak patrzę na zegarek, widzę godzinę, on chce wiedzieć, jak działa i Tomek, nie zgodzę się z tym, bardzo głęboko wszedł. Sądzę, że dużo głębiej niż ktokolwiek indziej.
Ale to jest w drugiej części, której jeszcze nie doczytałem.
To jest w drugiej części.
Na stoisku numer 32
A to pan doczyta.
Doczytałem.
To jest w drugiej części gigantyczna praca analityczna Tomka Budzyńskiego, który, jak to oficer ABW, rozebrał to na atomy i twierdzę, że nikt tak nie rozebrał na atomy, jak Tomek kwestię Jedwabnego.
spotkanie z profesorem Janem Żarynem i jego książką Rok 1939.
To jest pierwszy udzielony wywiad, którego nigdy, nigdzie nie było i pan nigdzie go nigdy nie znajdzie.
Stoisko 76, spotkanie ze Sławomirem Drążkiewiczem i jego książką Syrena, samochód popularny FSO i samochody terenowe FSO.
Małgorzaty Grupy, profesor, która była tam na miejscu w grupie profesora Coli, ale ona to praktycznie robiła, od strony praktycznej. Małgorzata Grupa nigdy nie udzielała wywiadów takich pełnych, jeżeli już to krótkich, bez nazwiska, dlatego że ona chciała to zostawić za sobą.
Stoisko 76. Spotkanie z Małgorzatą Schwarz-Gruber, stoisko numer 60.
To była dla niej trauma.
Jedno z moich imion brzmi życie.
Nam udzieliła po raz pierwszy, dlatego że mój przyjaciel Wojtek Polak, poznaliśmy się za sprawą Andrzeja Witkowskiego, połączyła nas wspólna wizja sprawy śmierci księdza Popiełuszki.
Wojskowy Instytut Wydawniczy, stoisko 60.
I Wojtek Polak na moją prośbę poprosił Małgorzatę Grupę, która opowiedziała nam w 3-godzinnym wywiadzie do kamery o tej traumie, co tam wyprawiał rabin Schudrich i co tam naprawdę odkryto.
Stoisko 55. Tomasz Ratyński podpisuje książkę Jan Dębski, polityk kompromisu, 1889-1976.
Relacja, której nie ma nikt nigdy. To jest niesamowita analiza prawna.
Stoisko 88. Spotkanie z dr Anną Ziarkowską, autorką książek dla dzieci.
Moim zdaniem najmocniejszy rozdział, absolutnie najmocniejszy, prawników Ordo Iuris, z Jurkiem Kwaśniewskim, prezesem Ordo Iuris, moim przyjacielem.
Stoisko 88. Dom Spotkań z Historią. Stoisko 31.
To są ludzie, którzy parę dni temu zablokowali W Nairobi, by prawo do zabijania dzieci nienarodzonych było prawem człowieka.
Karolina Trzaskowska podpisuje książkę Tadeusz Żenczykowski. Zawadzki w kraju i na emigracji. Stoisko 31.
Dali nam swoją kapitalną analizę, nad którą pracowali półtora roku.
Stoisko 24. Spotkanie ze Stefanem Artymowskim, autorem książki Plan Zagłady Warszawy.
Analizę pokazującą, że 447 to nie jest mit, to jest realne zagrożenie. To jest najmocniejszy rozdział tej książki, ostatni rozdział. Innymi słowy, jest w tej książce 1000 rzeczy, których nie ma nigdzie i do których nie dotarł nikt.
Spotkanie na stoisku 113 z panią Małgorzatą Stręgowską-Zarębą.
I mówienie kłamcy Sommera i kłamcy Pińskiego o tym, że książki nie ma nigdzie, to jest po prostu łgarstwo.
Wydawnictwo Literatura, stoisko 113.
I obaj panowie za to odpowiedzą przed sądem. Sprawa karna i cywilna. Za zniesławienie, za pomówienie. Pińskiemu zbiera się od dawna, po prostu przesadził. Ja z tym człowiekiem będę rozmawiał już tylko na drodze sądowej. Jeśli chodzi o Sommera, to się po prostu wygłupił. Zresztą wycofał się zaraz z części, bo twierdził, że gmina żydowska była ustawką, ta blokada, tak? Gmina żydowska się przyznała do tego, nazwali to prośbą. Ale jaka to prośba, to proszę zapytać dyrektora w Amikusie, jak bardzo był przerażony tą prośbą. Przyznali się do interwencji, tak? Na Dewajtis i w Amikusie. Tymczasem Sommer z Pińskim rechoczą, że to była ustawka. No to w tej ustawce była gmina żydowska, znaczy się, tak? Gmina żydowska, która tej książki nienawidzi, rozpromowała ją, bo to była ustawka ze mną. Tak wynika ze słów Sommera i Pińskiego. To są po prostu łgarze. Niestety z łgarzami w tej sprawie, bo to nie chodzi o Sumlińskiego, ja nie jestem pieniaczem. Ja dużo jestem w stanie znieść, nie jestem panienką z cukru i dużo na siebie biorę, ale nie chodzi o Sumlińskiego, chodzi o sprawę. Oni w moim przekonaniu zaatakowali sprawę, a że zaatakowali łgając, kłamiąc, a Piński to się w ogóle ośmieszył, tak? Bo przecież on opowiedział o tym, jak on prowadzi metodykę pracy, że sam coś nakręca, manipuluje, oszukuje ludzi i się jeszcze tym chwali. A potem się powołuje, mówi, dzwoniłem do moich przyjaciół z gminy żydowskiej i oni powiedzieli, że czegoś takiego nie było. No to popatrzmy na to, na kogo powołuje się Jan Piński, na przyjaciół z gminy żydowskiej. Czy potrzeba czegoś więcej? Proszę Państwa, pan Piński i pan Sommer twierdzą, że nie ma nic nowego. Proszę sięgnąć do komentarzy. Nie setki, tysiące ludzi pisze, że odkrywają w tej książce niesamowite rzeczy, o których nigdy nie wiedzieli. Nigdy. Więc proszę sięgnąć do internetu, proszę sięgnąć do wpisów. Też je kreuję, tysiące wpisów. Proszę sięgnąć. Ludzie z imienia i nazwiska piszą, że są zszokowani, że nie wiedzieli o tych wszystkich rzeczach. Więc Piński i Sommer po prostu kłamią bezczelnie. Sommer ma jakieś kompleksy. Ja jakbym był dziennikarzem i uważałbym, że ktoś napisał słabą książkę, a ja się tym tematem zajmuję, to co bym zrobił? Ewa Kurek jest ze mną. Napisałbym lepszą, tak? Pokazałbym. Proszę bardzo, pan Sommer twierdzi, że napisana jest słaba książka. Moja, Ewy Kurek tu obecnej, Tomka Budzyńskiego. Co powinien zrobić Sommer? Powinien napisać lepszą, a nie się bawić w jakieś dziwne gierki. Po prostu się wygłupił ten człowiek.
Ja powiem, że przede wszystkim powinien ją przeczytać. Ja z Tomkiem tutaj na targach rozmawiałem i zwracałem mu uwagę,
Ja z nim będę rozmawiał tylko przez sąd.
że to, że na przykład mój artykuł
Stanisław Srokowski podpisuje
Ale
przeczyta 1000 osób, a
książkę
ja najmocniej przepraszam,
pana 300.
Życie wśród pisarzy
Dobrze.
ja o
agentów
Bardzo dziękujemy.
14:30 mam spotkanie z
technicznych.
Bardzo
czytelnikami w
Stoisko
dziękujemy.
Siedlcach.
86.